Razem z Emerico zapraszamy Was do wspólnej praktyki jogi. To, co będzie potrzebne, to tylko wałek do jogi. Jeżeli go nie masz, to weź sobie koc, możesz go zwinąć, albo na przykład możesz wziąć poduszkę. Uklęknij sobie w dalszej części maty. Głowę ustaw nad klatką piersiową, klatkę piersiową ustaw nad miednicą. Zamknij oczy i skontaktuj się ze swoim oddechem. Zauważ wdech, zauważ wydech. Poczuj, jak z kolejnym wydechem napięcie z twarzy, z ramion, jakby spływało, opuszczało Twoje ciało. Jeśli czujesz, że masz zaciśniętą szczękę, żuchwę, to też rozluźnij je. Niech ta praktyka będzie przyjemna, niech przyniesie jak najwięcej rozluźnienia do Twojego ciała. Weź jeszcze jeden wdech. Z wydechem otwórz oczy i z wdechem unieś ręce do góry. Z wydechem przejdź do pozycji dziecka. W pozycji dziecka wysuń sobie ręce do przodu. Poczuj, jak wydłużasz boki ciała. I uklęknij. Ustaw sobie nadgarstki pod barkami, kolana pod biodrami i miękko, tak jak robią to koty, poprzeciągaj się, kocie grzbiety. Z wydechem unosisz głowę do góry, opuszczasz dolne plecy i wydech, zaokrąglasz kręgosłup. I wdech. I wydech. I teraz, kiedy to robisz, to czujesz, jak duży potencjał jest w tym ruchu. Jak wspaniale rozpręża to kręgosłup i nic dziwnego, że koty robią to dokładnie po swoim przebudzeniu, tak żeby znaleźć przestrzeń w ciele. I staraj się teraz być jak ten kot. I zacznij wsłuchiwać się w swoje ciało, to co ci ono podpowiada i poprzeciągaj się tak, jak tego potrzebujesz. I kiedy już to zrobisz, przejdź do pozycji dziecka. Jeden swobodny wdech i wydech. I uklęknij wdech. Teraz czas przebudzić psa. Wchodzimy do psa z głową w dole. I tu bardzo ważne, jeżeli czujesz, że bolą Ci nadgarstki, to daj sobie szerzej palce dłoni i mocno dociśnij nasady mm, duże, palca wskazującego, kciuka do ziemi i poprzechodź sobie z nogi na nogę. Na pewno, jeżeli dużo siedzisz, pojawiają się napięcia z tyłu nóg, więc warto to przepracować.
Super. I przechodzimy do przodu z wdechem. Możesz to zrobić małymi kroczkami. Z wydechem głowa luźno. Jeśli czujesz, że Twoje plecy są zaokrąglone, to zegnij nogi w kolanach, tak żeby głowa swobodnie opadła. I kręg po kręgu unosimy się w górę, wdech. Unieś ręce, przeciągając się i wydech. I zrobimy trzy powitania słońca, tak żeby rozbudzić ciało z wdechem. Unieś ręce do góry, poczuj, jak wciskasz pięty w ziemię i z wydechem miękko opadamy na dół. Zawsze możesz mieć zgięte nogi w kolanach. Wdech, zostaw dłonie na macie, wydech. Przechodzimy do wysokiej deski, opuszczamy kolana i możesz tutaj zostać albo zejdź do pozycji Ashtanga Namaskar, w której obniżasz mostek i opierasz brodę na macie. To jest dość zaawansowana pozycja na początku, więc jeżeli poczujesz, że to jest za dużo, to zostań sobie w swoim poprzednim wariancie. I przechodzimy do psa z głową w górę, wdech. Wciśnij mocno ręce w ziemię, wnętrza łokci skieruj do siebie, dociśnij grzbiety stóp i poczuj, jak w psie z głową w górze tworzy się przestrzeń. Wyciągasz przód ciała. Jeśli czujesz napięcie z dołu pleców, to podciągnij pępek w górę. I wydech, pies z głową w dół. I zostajemy w naszym psie. Jeszcze trzy spokojne oddechy. Dwa i jeden. I przechodzimy do przodu, wdech. Przeciągnij się jeszcze z wydechem skłon. Wdech do góry i wydech. Powtórzymy sekwencję jeszcze dwa razy. Wdech, unieś ręce. Z wydechem miękko na dół. I wdech, spójrz do przodu, dociśnij ręce. Wydech. Możesz się tu zatrzymać także. Pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dole, wydech. Raz. Pięć oddechów zostajemy. Dwa. Odpychaj się z dłoni i ze stóp. Staraj się jak najwyżej pośladki unieść do góry. Jak tyły nóg ciągną, to pamiętaj, zawsze możesz mieć je zgięte. Tutaj kręgosłup, jego wydłużenie jest najważniejsze. Trzy, cztery i pięć. Przechodzimy do przodu z wdechem i z wydechem skłon. Wdech w górę, unieś ręce i wydech. I teraz w psie z głową w dół dodamy jeszcze jeden element. Z wdechem unieś ręce. Z wydechem opadamy na dół.
Wdech i wydech. Zostajesz tutaj albo przechodzisz niżej. Pies z głową w górę, wdech. Pies z głową w dole, wydech. Przybliż stopy do siebie, no i będzie pies machał ogonem, czyli unosimy prawą nogę do góry. Zegnij nogę w kolanie, pięta idzie bliziutko do pośladka lewego, stopa jest na point. I teraz unieś kolano jak najwyżej do góry, zaglądamy pod prawym ramieniem. I powoli opuszczamy nogę, stopy na szerokości bioder. Uklęknij, wdech. Wydech, przejdź do pozycji dziecka, niech chwilkę odpoczną ręce. Jeden spokojny wdech i wydech. I ponownie uklęknij, wdech, wydech, przejdź do pozycji psa z głową w dole, przybliż stopy do siebie, lewa noga wysoko do góry, najwyżej jak możesz. Zegnij nogę w kolanie, stopa jak najbliżej do pośladka prawego i zaglądamy pod lewym ramieniem. Jeszcze dwa oddechy. Wyprostuj nogę, odłóż stopę na ziemię. Uklęknij, wdech. Wydech, pozycja dziecka. Jeden spokojny wdech i wydech. Uklęknij, wdech. Przejdź do psa z głową w dole. Przechodzimy do przodu, wdech. Z wydechem skłon. Wdech do góry, unieś ręce. I wydech, Anjali Mudra. Przenieś teraz ręce na przejście lędźwiowo-krzyżowe w tym miejscu. Ustaw stopy troszkę szerzej. Zaczniemy wydłużać przód ciała. Przenieś ciężar ciała lekko na palce stóp. Wypchnij miednicę do przodu i zacznij wydłużać brzuch, wydłużać mostek, unosząc je do góry. I dopiero na końcu spróbuj zrobić lekkie wychylenie w tył. Wdech. I teraz zginasz ręce, wydech, zaokrąg... <laughs> zginasz ręce, zginasz kolana i zaokrąglasz plecy z wydechem. I wdech. Otwieramy przód ciała, wyciągamy. I wydech. Zaokrąglij mocno plecy. I wdech. Wydłużamy przód ciała. I wydech. I teraz z wdechem wydłuż przód ciała, wyciągnij się. I z wydechem wracamy. Zginamy nogi w kolanach, puszczamy klatkę piersiową, głowę luźno w dół. I możesz się teraz tutaj pobujać.
Wracamy do centrum, kręg po kręgu w górę, wdech. Unosimy też ręce. I z wydechem staraj się zostawić miednicę na wprost. Z wydechem skręć się za prawą ręką. Dociśnij mocniej przód prawej stopy. I z wydechem unieś ręce do góry. I z wydechem druga strona. I tutaj przód lewej stopy jest mocniej dociśnięty. I jeszcze jeden wdech. Wydech w górę. Wdech. I miękko opadamy na dół. Wydech. Zostaw nogi zgięte w kolanach, połóż ręce na udach i z wdechem przeciągnij się. Z wydechem zaokrąglij plecy. I z wydechem przeciągnij się. Z wydechem zaokrąglij plecy, podwiń też kość ogonową i jeszcze raz wdech i wydech. I z wdechem się przeciągnij i powoli odłóż klatkę piersiową na uda, ręce na ziemię, głowa luźno w dół. I zacznij prostować nogi w kolanach tak mocno, jak możesz, ale jednocześnie staraj się skupić nie tyle na tym, żeby kolana poszły do tyłu, co wyobrażaj sobie, że skórę spod kolan chcesz podciągnąć jak najbardziej do sufitu. Stopami rozciągnij matę. Głowa luźno. I zostaw całe dłonie na ziemi, rozluźnij kolana, wdech. Z wydechem przechodzimy do naszej pozycji deski. Opuszczamy kolana i teraz bardzo powoli opuść klatkę piersiową na ziemię. Połóż sobie ręce na wysokości mm, dolnych żeber. Ściągnij łopatki i z wdechem łagodnie unieś się do góry. Z wydechem opadasz na dół. I z wdechem unieś się do góry. Z wydechem opadasz na dół. Unieś się do góry, wdech. I teraz podnieś ręce do góry i zobacz, czy nie opadasz na dół. Jeżeli tak się dzieje, to znaczy, że za mocno pracujesz rękami. A tutaj pracują mocno mięśnie grzbietu. Jeszcze trzy. Dasz radę. Dwa. I jeden. Opadamy na dół. Odpychając się teraz mocno rękami, unosimy się do góry z wdechem, do psa z głową w górę. I do psa z głową w dół. Uklęknij, wdech. Obniż dolne plecy. Wydech, zaokrąglij kręgosłup. Neutralna linia pleców, wdech. I z wydechem przechodzimy do pozycji, pozycji dziecka. Zrób tutaj spokojne trzy oddechy. Raz.
Dwa i trzy. Uklęknij, wdech. I teraz połóż sobie swoją lewą rękę, lewe przedramię równolegle do krótkiego brzegu maty. Prawą rękę wysuń do przodu, oprzyj czoło na przedramieniu i przyklej mocno prawą rękę do ziemi. Prawą dłoń. Zacznij podciągać żebra w górę i wyobraź sobie, że ciągniesz pośladkami w tył. Jeszcze dwa oddechy. I teraz, odpychając się lekko z lewej ręki, wróć prawą dłonią, układając ją pod barkiem. Podnieś się do góry i zamień sobie stronę. Przyklejamy całą dłoń do maty. Staramy się lekko podciągnąć żebra w górę i wyobrażamy sobie, jakbyśmy ciągnęli pośladkami jeszcze w tył. Jeszcze cztery, trzy, dwa i jeden. Odpychając się z prawej ręki, powoli unieś się do góry i obniż dolne plecy. Weź wdech. Z wydechem mocno brodę do mostka i zatrzymaj pozycję. Przez trzy, jeszcze dwa oddechy i jeden. I rozluźnienie, wdech. Skrzyżuj sobie nogi, powoli usiądź i wyprostuj nogi. Zostaw sobie jeszcze trochę maty za sobą, bo za jakiś czas będziemy się kłaść. Podeprzyj się opuszkami palców dłoni na wysokości pośladków, ściągnij łopatki, stopy aktywne i wyobraź sobie, że skóra z wewnętrznych ud jakby spływała do ziemi i tak porządnie się za, zakorzeniamy w macie. Jeszcze dwa takie oddechy. I jeden. Z wdechem unieś ręce do góry. Przeciągnij się mocno. I teraz zacznij wydłużać raz jeden bok, raz drugi bok. To jest takie uczucie przyjemne wyciągania. Jeśli czujesz, że teraz to jest dla Ciebie za duże wyzwanie, plecy Cię ciągną, to zegnij nogi w kolanach i wykonaj to w taki sposób. Podobnie jak w psie z głową w dole. Zawsze możemy zgiąć nogi w kolanach, aby uzyskać trochę więcej rozluźnienia z tyłu nóg.
I zatrzymaj się, wdech. Wydech, podeprzyj się z tyłu. I teraz sobie prawą piętę przybliż do pachwiny, tyle ile możesz. Z wdechem unieś ręce do góry i z wydechem miękko opadamy. Jeżeli możesz, to złap za stopę, możesz też zawsze złapać za piszczel. Najważniejsze jest to, żeby plecy nie były zaokrąglone. Jeżeli tak się dzieje, to znowu tutaj zgięta noga w kolanie albo usiądź sobie wyżej na kocu. I poczuj, jak przyjemnie ciało opada na dół. I jeszcze dwa oddechy. I jeden. I wdech, przeciągamy. Z wydechem podpieramy. I teraz swoją prawą nogę unieś i przenieś ją na zewnętrzną stronę lewego uda. Postaraj się jak najbardziej do pionu ustawić kolano. Unieś klatkę piersiową, unieś mostek. I dopiero teraz obejmij łokciem kolano, przenieś prawą rękę w tył i zacznij się skręcać. Niech to będzie taki przyjemny skręt, który rozciągnie cały lewy bok Twojego bio-, lewy, prawy bok Twojego biodra. Opuść sobie prawą rękę swobodnie w dół. Staraj się nie podnosić ramienia, wprowadź sobie troszkę luzu. I wróć do centrum z wdechem i wydech. Podpierając się, unosząc mostek do góry, teraz weź lewą piętę, przybliż ją do pachwiny, tyle ile jesteś w stanie. I z wdechem unieś ręce w górę. Zawsze to wyciągnięcie się do góry daje nam takie dodatkowe wydłużenie w odcinku lędźwiowym kręgosłupa i opadamy. Jeśli się zaokrąglają plecy bardzo szybko, czujesz, że bolą, zegnij nogę w kolanie. I z wdechem się wyciągamy, a z wydechem miękko opadamy na dół. Jeszcze trzy spokojne oddechy. Dwa. I jeden. I unosimy się do góry. Wdech. Przeciągamy się i podpieramy z tyłu wydech.
Teraz weź sobie kolano lewe, przekładamy stopy na zewnątrz, uchwyć za kolano. Poczuj, że mostek idzie wyraźnie w górę. Dopiero kiedy kręgosłup jest wydłużony, zaczynamy się skręcać, obejmując kolano. Rękę przenosimy lewą do tyłu. I pilnujemy, żeby nam się bark nie unosił, nie napinał. Możemy tutaj czerpać z obserwacji zwierząt, kotów, psów, które naprawdę nie szukają napięć w ciele, tylko właśnie pozwalają sobie puścić te napięcia. Czasem się mogą otrzepać, wtedy zrzucają je dużo szybciej. A my tak sobie lubimy kumulować i gromadzić w ciele. Więc teraz pozwól na to, żeby te napięcia opuściły Twoje ciało. I wracamy do centrum z wdechem i wydech. Wyprostuj teraz nogę. Będziemy przechodzić do leżenia na plecach. Przygotuj sobie wałek. Jeżeli nie masz wałka do jogi, to możesz na przykład wziąć poduszkę, tak jak wspominałam. I będziemy przechodzić do leżenia na plecach, kładąc się w taki sposób, żeby nasze pięty były mniej więcej pod kolanami, stopy się nie rozchodzą na boki, są ustawione równolegle do siebie. Weź teraz proszę spokojny wdech, rozluźniający wydech. I poczuj, jak podczas tego wydechu, jego końcowej fazy, Twoje łopatki się przyklejają mocniej do ziemi i lekko do siebie przybliżają. Możesz to powtórzyć. Wdech, wydech, przyklejasz łopatki do ziemi. Teraz z kolejnym wydechem mocniej wciśnij stopy w ziemię. I jeszcze jeden wdech. I teraz na wydechu, wciskając stopy w ziemię, podwijając kość ogonową, zaczynasz powoli unosić biodra do góry, do pozycji mostu. I jeżeli jesteś w stanie, spleć ręce pod spodem <laughs> i ściągnij łopatki. Dobrze, i stopami mocno odpychamy się od ziemi. Staraj się, żeby Twoje kolana się nie rozchodziły na boki. Aktywne są pośladki, tyły ud, ale także nasz brzuch. Jeszcze dwa. I jeden. Rozluźnij ręce, jeżeli masz splecione. I kręg po kręgu opadamy na dół. Przyciągnij sobie kolana do klatki piersiowej. Przemasuj plecy tak, jak tego potrzebujesz.
I przyciągnij teraz czoło do kolan. Przytrzymaj chwilę i rozluźnij. Połóż sobie swobodnie na ziemi stopę i poskręcaj głowę na prawo, na lewo. I będziemy przechodzić zaraz do pozycji Viparita Karani. Wspaniała asana, która wspaniale odciąża nasze nogi. Wciskając stopy w ziemię, wsuń sobie albo właśnie wałek do jogi, czyli tak zwany bolster, albo poduszkę, albo zwinięty koc pod biodra, nie pod odcinek lędźwiowy, tylko tak, żeby miednica była podparta. I unieś nogi do góry. Zobacz, czy to jest dla Ciebie pozycja komfortowa. Jeśli potrzebujesz jakiegoś dodatkowego wsparcia albo zmiany pozycji, to poszukaj właśnie ustawienia wygodnego, bo będziemy tutaj aż dwie minuty. No, około. Przenieś ręce na boki i pozwól, niech krew z Twoich nóg zacznie spływać w kierunku do miednicy. Możesz sobie zamknąć oczy i potraktować tę pozycję jako taką bardzo przyjemną relaksację. Twój oddech jest spokojny. Wyrównaj go, wydłuż, jeżeli czujesz, że nie oddychasz równomiernie. Zacznij kierować oddech do brzucha i poczuj, jak z wdechem brzuch się unosi i z wydechem miękko opada. I z każdym wydechem jakby Twój pępek był coraz niżej.
A teraz powoli zegnij nogi w kolanach i poczuj, jak krew napływa do palców stóp. Poruszaj palcami, kostkami. Opuść jedną stopę na ziemię, potem powoli drugą i wciskając stopy w ziemię, unieś biodra i wysuń wałek pod kolana, tak żeby było Ci wygodnie. I będziemy przechodzić do relaksacji. Możesz sobie jeszcze wziąć kocyk, aby się przykryć.